Zdrowia, radości i dużo piątek.
Niech marzenia się spełniają i żebyście byli zawsze uśmiechnięci. Dużo prezentów pod choinkę i miłej gwiazdki.
Życzę wszystkim cierpliwości i spokoju w te święta.
Żeby nikt się na święta nie kłócił.
Niech święta dadzą Wam dużo szczęścia i radości.
Niech spadnie śnieg, a wy bądźcie uśmiechnięci.
Zjedzcie dużo pierogów i rybę jak lubicie.
Śpiewajmy kolędy razem w ten radosny czas.
Życzymy Wam szczęścia,
uśmiechu
i radości.
Wesołych świąt!
Święta, święta i po świętach.